Cześć, tu Agata. Witam Cię. Chciałabym Ci opowiedzieć o tym obrazku arteterapeutycznym. Jest tutaj namalowane drzewo, są kolory taki turkusowo-niebieski, zieleń, złoty, żółty. <clears throat> Jeżeli chodzi o zieleń, to to jest taki kolor healing, czyli uleczenie, uzdrowienie, taki proces wracania do balansu, do harmonii, wracania do siebie, więc tutaj jest dużo tego koloru. Jest namalowane drzewo, które jest no takie turkusowo-niebieskie. Niebieski to są emocje, więc tutaj osoba, która malowała ten obraz, no całe aż drzewo ma z emocjami, czyli żyje w emocjach, boi się, ma lęk, strach, gniew, takie niezadowolenie z życia, ponieważ to drzewo jest duże, zobaczcie, tych gałęzi jest dużo, to nie jest młode drzewko, które ma dwie gałązki, tylko to już jest duże, dorosłe drzewo, mnóstwo gałęzi, mnóstwo liści i ta <clears throat> korona drzewa jest rozbudowana, a jak wiemy, drzewo jest połowa nad ziemią, połowa jest pod ziemią, ponieważ korzenie tak naprawdę tworzą drugą koronę pod ziemią i dzięki temu drzewo trzyma się w podstawie, no więc ta osoba, która tutaj to malowała, bardzo przeżywa sytuacje, które ją w życiu spotykają. Właśnie wychodzą na jaw różnego rodzaju emocje i potrzebuje te emocje przepracować. Można je właśnie przemalować, można o nich porozmawiać, można w różne sposoby, są różne sposoby arteterapii. Tutaj mamy akurat jeden z działów arteterapii, czyli malowanie, sztuki plastyczne. No i tu się właśnie pokazały te emocje, co jeszcze tutaj jest. Więc drzewo jest takie rozświetlone, czyli jest dużo energii. Ta energia jest tutaj w okolicy pnia, a pień to jest właśnie podstawa. Dzięki temu drzewo rośnie, przekazuje wszystkie soki oraz wodę z korzeni do korony, żeby urosły liście, żeby wydać owoce. Tak naprawdę można by powiedzieć, że tu jest mnóstwo owoców, bo te kropki zielone wyrysowane. Ja najpierw myślałam, że to jest jako liście, ale to możemy właśnie powiedzieć, że to ta energia, która płynie od korzeni, z ziemi, to uziemienie, czyli stań boso, stań boso na trawie, na ziemi, uziemiaj się codziennie, nastąpi ten healing, ten zielony kolor, to uzdrowienie ciała, uzdrowienie umysłu, uzdrowienie duszy, z tych trzech aspektów, z których my się składamy. I to światło właśnie tutaj w okolicy pnia pokazuje, że tego światła jest dużo, to światło idzie do góry. Takie są tutaj, powiedzmy, przebłyski tego białego światła, ale wszędzie promieniuje zieleń. Idź do natury, przebywaj w naturze, jak najwięcej właśnie spotykaj się z naturą i tam spędzaj czas. Niekoniecznie telewizja, niekoniecznie telefon, internet, ale właśnie przebywanie wśród drzew, wśród natury, korzystanie z dobrodziejstw bycia w naturze. Jest tutaj jeszcze kolor złoty. I tutaj tak ja troszkę podniosę, to on się gdzieś to złoto zaświeci. To złoto jest w postaci kropek, ale i w postaci takich gałązek w koronie drzewa. Też tutaj wzdłuż pnia, też tak trochę zamrygam tym obrazkiem. Złoty kolor jako światło, jako taki dobrobyt, więc ta osoba wszystko ma, jest zaopatrzona, zaopiekowana, ma wsparcie, korzenie i rodzina, i tym, czym się zajmuje. To wszystko jej daje wsparcie, ale cały czas żyje właśnie w lęku, w strachu, co to będzie jutro, jak ja sobie poradzę, co ja mam zrobić, jak ja mam to rozwiązać. Te emocje cały czas towarzyszą. To jest właśnie takie życie w Matrixie, czyli nie zaufanie swojemu sercu, tylko zaufanie umysłowi. I ten umysł powoduje, że w tej osobie są lęki. Cały czas jest lęk egzystencjalny, lęk o finanse, lęk o zdrowie. Więc ja tak to tutaj widzę. To jest taka próbka mojej interpretacji. Oczywiście każda osoba jest interpretowana przeze mnie, jej rysunki, obrazki dogłębnie, więc jeżeli przyjdziesz do mnie na takie zajęcia malarstwa, ja oczywiście opowiem więcej, więc tu jest taka próbka. Zachęcam Cię, jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana takimi zajęciami z arteterapii, gdzie możesz przemalować swoje emocje, swoje uczucia, wydobyć je na zewnątrz i właśnie z nimi popracować, jeżeli chcesz się pozbyć lęku, strachu, gniewu, agresji, niepewności, takiego lęku o byt, co będzie, co z moimi finansami, co z moją pracą, co z moją rodziną, co z moimi relacjami, to możemy za pomocą arteterapii, sztuk plastycznych przemalować i uwolnić się od tego. Jeszcze zauważyłam tutaj dwie rzeczy. Drzewo, które stoi, to turkusowo-niebieskie, ono wygląda tak, jakby miało na dole dwie nogi, na dole pnia i ono jest w ruchu, czyli to drzewo tak naprawdę nie utknęło, czy nie jest w tej naturalnej formie, gdzie drzewo rośnie, tylko właśnie ono jest w ruchu. Ono tak jakby chciało z tego swojego środowiska wyjść. Drzewa rosną w lesie, rosną gdzieś w naturze i nie jest dla nas tutaj matrixowców naturalne, żeby drzewo się gdzieś przemieszczało, że ono jakby chciało zmienić środowisko, w którym jest. Taki trochę tu czuję bunt, ale jednocześnie to drzewo, zobaczcie, idzie w lewo, a w lewo to idzie w przeszłość, czyli sięganie do przyszłości i myślenie o przeszłości, zamiast być w tu i teraz, w tym momencie, Doceniać to, co ma w tym momencie, a nie patrzenie w przeszłość. To jest różnica między byciem w tu i teraz, a byciem w przeszłości. Bycie w przeszłości to są w dalszym ciągu rozgrzebywanie starych spraw i lęki. I druga rzecz, która mi się tu pojawiła, więc ta taka chrypka na gardle, ja dopiero właśnie już po nagraniu filmu, teraz sobie dogrywam, skojarzyłam, bo również symptomy z ciała dużo mówią o konkretnej pracy. Więc ja tu cały czas miałam chrypkę, takie trzymało mnie na gardle, ze 4 razy otrząkałam, ja to oczywiście wycięłam tutaj z filmu. Jest tutaj czakra gardła, tak, czyli ta komunikacja, również ten kolor niebieski, ten turkusowy, to drzewo. Tutaj taka mi się nasunęła druga część tego przekazu z tego rysunku. Ta osoba pracuje teraz z komunikacją, pracuje z gardłem, dużo mówi, dużo opowiada, mówi do ludzi, pracuje z ludźmi. Ciało mi to pokazało, tak? Zwróć na to uwagę. I ja sobie myślałam, dlaczego cały czas rano kaszlę, chrząkam, a to jest zwrócenie. Ciało nie kłamie, ciało zawsze mówi prawdę. Przyszła mi taka świadomość, że tu chodzi o komunikację, więc ta osoba cała jest komunikacją. Idź w to, buduj swoją przyszłość na komunikacji, w tu i teraz z nią pracujesz, rozmawiasz, mówisz, to jest twoje. Także ta osoba, która to maluje, dobrze, jest w dobrym miejscu i podąża w dobrym kierunku. I ten instynkt, taka intuicja wewnętrzna dobrze podpowiada tej osobie. Niczego się nie bój, bądź w tu i teraz, przyjmuj wszystko, co przychodzi, akceptuj, twoje życie dzięki temu będzie lepsze i jesteś na dobrej drodze.